Siema, dzisiaj przedstawię wam aktualizację do naszego niedawno wydanego pluginu na itemy z Minestara. Teraz na ekranie pojawiają wam się wymagania, po których wbiciu będziecie w stanie pobrać plugin na kanale Darmowe Pluginy. A więc zapraszam was do oglądania. Jak widzicie, znajduję się już na mapie PvP, na której zaprezentuję wam działanie nowo dodanych eventówek oraz nowo dodanych funkcji do pluginów. Pierw zaczniemy od eventówek. Naszą pierwszą eventówką będzie nieskończona wędka, która po wycelowaniu spławikiem w gracza, jak widzicie, przyciąga go do nas. Kolejną eventówką będzie Księga Zaklęć Wiedźmy, która po trafieniu linią particlesów nadaje efekt trucizny. Jak widzicie, trafiłem i nadało efekt trucizny. Teraz przejdę do śnieżki teleportacji, która działa na takiej zasadzie, że mamy szansę 50%, że jeżeli trafimy w gracza, to przeteleportujemy się do niego i nadamy mu efekt spowolnienia. Niestety nie udało mi się, tak jak powiedziałem, jest to szansa. Smocza siekiera działa na takiej zasadzie, że po wykopaniu bloku mamy możliwość wydropienia smoczego odłamka. Teraz przejdę do butów Sonika. Działają one na takiej zasadzie, że nadają nam permanentny efekt Speeda 4, dopóki je nosimy. Kolejną eventówką jest Lampion, który po użyciu nadaje nam efekt, jak widzicie, regeneracji. Potem przejdę do granat uwięzienia. Jak widzicie, respi on sieć, która znika po paru sekundach. Poczekamy i zaraz ona powinna zniknąć. Jak widzimy, sieć zniknęła. Kolejną eventówką jest Super Jab, które działa na takiej zasadzie, że po zjedzeniu daje nam po prostu efekt regeneracji. Kolejną eventówką jest syrop, który jak Nemalek by mnie teraz uderzył. Dobra. I leczy, jak widzicie, nam życie do pełna. Kolejną eventówką mamy miksturę zamrożenia, którą Nemalek użyje teraz na mnie. Jak widzicie, dostaję efekt zamrożenia i poruszam się po prostu wolniej. Kolejną eventówką jest serce Wardena, które po prostu nadaje efekt oślepienia przeciwnikom wokół. Teraz Nemalek dostał efekt oślepienia. Kolejną eventówką jest różdżka Harry'ego Pottera, która nadaje efekt lewitacji i tak samo jak serce Wardena, efekt oślepienia. Jak widzicie, lata i jest ten efekt. Kolejną eventówką jest Star Trek, który mogę nałożyć, uznajmy na przykład na siekierę. Teraz wpisuję StatTrak i na siekierze pojawił się StatTrak. Jakbym zniszczył coś, wtedy zaktualizowałby się on. Kolejna jest ucieczka ducha, czyli pobliscy gracze stają się niewidzialni na dany okres czasu. Jak widzicie, Nemalek stał się niewidzialny.
Kolejną eventówką jest prezent, który po postawieniu nadaje nam rzeczy ustawione pod komendą, która zostanie pokazana w funkcjach. Kolejną i już przedostatnią eventówką jest mózg zombie, który nadaje efekt, jak Nemalek teraz pokaże, osłabienia oraz slownessa. Jak widzicie, działa. Ostatnią już naszą eventówką jest miotła wiedźmy, która po kliknięciu prawym powoduje zrespienie się perły, na której my usiądziemy i będziemy lecieli aż do końca jej miejsca lotu. Lub możemy zsiąść, lub dostać damage, który nas z niej strąci. Po pokazaniu ostatniej eventówki chciałbym wam jeszcze zaprezentować, co dodaliśmy, czyli Occult minestar Items, ustaw lokalizację, Big Present i jak widzicie, jest tu drop z Big Presentu. Mogę również usunąć to i jak widzicie, nie ma już tego dropu. Teraz przejdę do wcześniej wspomnianych nowo dodanych funkcji, czyli przechodzimy do komendy Occult minestar Items. Wcześniej pokazałem już ustaw lokalizację, więc nie będę teraz tego pokazywał. Dodaliśmy wiele zmian w panelu, typu dodaliśmy Lucky Block, dodaliśmy duży prezent. A więc przechodzimy do najlepszych rzeczy dodanych w tym update'cie, czyli właściwości itemów. Możecie teraz in-game zmieniać nazwę przedmiotu, opis, przedmiot, custom model datę i region, w którym on będzie zablokowany. Najpierw przejdę do edytacji typu itemu, czyli uznajmy, na przykład mogę sobie zmienić na, uznajmy, nie wiem, ametyst block. Jak widzicie, zostało to zmienione. Mogę zmienić również opis, dodając linijkę, na przykład zedytuję to i dodam linijkę, na przykład 6 i odcinek. Jak widzicie, zostało to dodane. Mogę zmienić też nazwę, na przykład na taką koza. Zapisując to, przedmiot został zedytowany. Jak widzicie, cofnę się do GUI, przejdę tutaj. Jak widzicie, przedmiot jest już zedytowany. Teraz pokażę Wam bardziej zaawansowane rzeczy dodane, czyli specjalne ustawienia. Dodaliśmy na przykład w kozie możliwość ustawienia czasu, blokady, czyli jeżeli ktoś zamknął Was już w kozie i chcecie, aby wasi gracze mieli chwilę przerwy, możecie właśnie ustawić czas. Dodaliśmy czas trwania oraz rozmiar do edytacji in-game. Dodaliśmy też gumkę, czyli możecie tutaj włożyć jakiś przedmiot, który chcecie, aby gumka czyściła. Dodaliśmy jeszcze możliwość dodania tego do torby miłości i torby kangura, żeby te torby zbierały przedmioty, które dodacie do GUI. Dziękuję za obejrzenie tej prezentacji i do zobaczenia w kolejnej. No to co?
Still different day.